Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus przyszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go w swoim domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która usiadłszy u nóg Pana, słuchała jego słowa. Marta zaś uwijała się około rozmaitych posług. A stanąwszy przy nim rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła. A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Oto słowo Pańskie. Najmilsi, ewangeliści opisują nam miejsce, gdzie Jezus przebywa, aby tam odpocząć. Przychodzi do swoich przyjaciół, do miejsca, w którym może znaleźć wyciszenie od całego zgiełku i gwaru. Tym miejscem jest oczywiście Betania, maleńka wioska leżąca w odległości zaledwie piętnastu stadiów, czyli około trzech kilometrów od Jerozolimy. Jezus przychodzi tam do swoich serdecznych przyjaciół, do trójki rodzeństwa, do Marii, Marty i Łazarza. Usłyszany przez nas fragment Ewangelii bardzo często jest komentowany w takim schemacie Marta kontra Maria. Marta, która uwija się wokół rozmaitych posług i obowiązków. Dba, by, dba o to, by gościom i biesiadnikom niczego nie zabrakło. I Maria, która usiadłszy u stóp Jezusa, przysłuchuje się Jego nauce. I pewnie wielokrotnie w naszym życiu, gdy słyszeliśmy jakąś homilię, konferencję, rozważanie na temat tej właśnie Ewangelii, to słyszeliśmy stwierdzenia typu, że pracowitość jest bardzo ważna i dobra, ale o wiele ważniejsze jest słuchanie prawdy, słuchanie Chrystusa. I tak faktycznie jest, jednak nie o tym dzisiaj chciałbym powiedzieć. Chciałbym na ten dzisiejszy tekst spojrzeć nieco inaczej. Chciałbym spojrzeć na Jezusa, który w domu Marii, Marty i Łazarza, w domu swoich przyjaciół, znalazł taką bezpieczną przystań. I ten dom, jak wskazują na to różne fragmenty Ewangelii, stał się dla Jezusa miejscem, gdzie zawsze mógł się udać, by odpocząć, posiedzieć.
To był dom jego serdecznych przyjaciół. Betania była zawsze szczególnym miejscem dla Chrystusa, bo Zbawiciel bardzo często tam powracał. Przybył tam także na kilka dni przed świętem Paschy, tuż przed swoją męką, śmiercią i zmartwychwstaniem. Widocznie Jezus potrzebował takiego domu, ale myślę, że i ludziom współczesnym, czyli nam wszystkim, potrzeba właśnie takiego domu, takiej Betanii, takiej bezpiecznej przystani, takiego domu, gdzie nie trzeba przychodzić pod krawatem, gdzie nie trzeba zachowywać się na wysoki połysk, gdzie nie jest się prowadzonym na salony, ale można posiedzieć tak zwyczajnie w kuchni, pijąc herbatę, może pomóc obierać ziemniaki. Nam wszystkim jest potrzebny taki dom, gdzie będziemy czuli się kochani, akceptowani, rozumiani i traktowani normalnie, tak po ludzku, serdecznie. Dlatego dzisiaj potrzeba, moi drodzy, ogromnej troski, ogromnej modlitwy za rodziny i o rodziny, by właśnie nasze domy, nasze mieszkania, nasze rodziny stawały się właśnie dla innych takim bezpiecznym portem, taką bezpieczną przystanią, taką Betanią, w której Jezus znalazł odpoczynek i wytchnienie. Siostra Łucja, wizjonerka z Fatimy, wielokrotnie powtarzała, że ostatnia walka, jaka rozegra się na świecie pomiędzy dobrem a złem, to będzie właśnie walka o rodzinę. Dlaczego? Ponieważ w rodzinie uczymy się nie tylko naszej wiary, ale uczymy się również człowieczeństwa. I jeżeli rodzina zaczyna chorować, to wraz z rodziną tak naprawdę choruje wszystko inne. Dlatego trzeba dzisiaj tej ogromnej troski, wytrwałości, wysiłku podejmowanego przez nas, ale też przez różne instytucje, po to, by wspierać rodzinę, by była ona Bogiem silna. Kiedy pochylamy się nad tym dzisiejszym fragmentem, być może w naszych sercach rodzi się taka tęsknota, takie pragnienie, że my także chcielibyśmy, tak jak Marta, Maria i Łazarz, ugościć w, w swoim domu Jezusa. My także byśmy chcieli, tak jak ta trójka rodzeństwa, tak jak ta trójka przyjaciół Chrystusa, ugościć Go, przyjąć Go i podarować Mu to, co mamy najlepszego. Ale wiemy, że dziś Chrystus nie jest obecny wśród nas, tak jak te dwa tysiące lat temu. Święty Augustyn z Hipony, komentując właśnie tę dzisiejszą scenę ewangeliczną, w swoim komentarzu zapisał takie słowa. Posłuchajmy.
Niechże się nie znajdzie taki, kto by powiedział: o jakże są szczęśliwi ci, którzy mogli we własnym domu przyjąć Chrystusa. Nie ubolewaj, nie narzekaj, że urodziłeś się wtedy, kiedy już nie możesz ujrzeć Chrystusa w ciele, bo tej łaski On ci nie odmawia. Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mówi, mnieście uczynili. Wszystko, co czynimy wobec naszych braci i sióstr, czynimy wobec samego Chrystusa. Więc kiedy służymy naszym bliźnim, kiedy służymy drugiemu człowiekowi, kiedy okazujemy mu naszą pomoc, wsparcie, miłość, to wszystko świadczymy tak naprawdę wobec Jezusa Chrystusa. Dlatego kiedy nasze domy stają się właśnie takim schronieniem dla drugiego człowieka, to my tak naprawdę tą posługę spełniamy wobec samego Zbawiciela. Ale wróćmy w tej naszej refleksji do początku, do tej bezpiecznej przystani. I może zapytajmy dzisiaj samych siebie, czy moje serce, czy mój dom, moje mieszkanie, moja rodzina są właśnie taką przystanią dla Jezusa? Czy Zbawiciel chętnie zatrzymałby się w Twoim i moim domu? A może by zastał dokładnie i szczelnie zamknięte drzwi naszego serca? W Księdze Apokalipsy znajduje się taki piękny obraz, kiedy to Chrystus stoi i kołacze do drzwi i czeka, kiedy gospodarz te drzwi otworzy. Módlmy się gorąco w czasie tej Eucharystii właśnie o taką łaskę dla nas, o to, by te drzwi naszych serc były zawsze otwarte dla Chrystusa. Prośmy również o to, by nasze domy, mieszkania, nasze rodziny stawały się taką bezpieczną, bezpiecznym portem, bezpieczną przystanią dla innych ludzi, dla naszych bliźnich. Byśmy tak jak Marta, Maria i Łazarz wyświadczyli dobro Chrystusowi, tak byśmy na ich wzór mogli świadczyć dobro innym ludziom. Amen.